Dzień dobry, nazywam się Magdalena Głogowska i dzisiaj opowiem Państwu o dodatkowym konkursie w ramach programu Horyzont 2020 European Green Deal Call, a konkretnie o obszarze dotyczącym różnorodności biologicznej oraz ekosystemów. Na wstępie powiem może, czym jest Europejski Zielony Ład. Szanowni Państwo, Europejski Zielony Ład to nowa strategia dla Europy. Celem Europejskiego Zielonego Ładu jest poprawa dobrostanu obywateli. Takie przekształcenie Europy w kontynent neutralny dla klimatu oraz ochrona środowiska naturalnego, które będą korzystne dla ludzi, dla planety i dla gospodarki. Plus ambitne założenie, aby nie pozostawić nikogo w tyle, czyli żadnego regionu, żadnego sektora gospodarki, ani żadnej grupy społecznej. Ale dzisiaj skupimy się właśnie na tym celu, który dotyczy ochrony różnorodności biologicznej oraz ekosystemów. Proszę Państwa, Europejski Zielony Ład to nie tylko jedna strategia, ale to cały szereg dokumentów o charakterze strategicznym. Przy czym dzisiaj skupimy się na Europejskiej Strategii Ochrony Różnorodności Biologicznej do 2030 roku. Szanowni Państwo, na czym tak naprawdę polega problem z różnorodnością biologiczną? Otóż od lat 70. aż do teraz straciliśmy 68% gatunków roślin i zwierząt. Jest to szokująca statystyka. Tak, nie ma tu żadnej pomyłki. Straciliśmy 68% różnorodności biologicznej. Co straciliśmy konkretnie? Proszę Państwa, straciliśmy 1200 gatunków, z czego 80% to fauna, 20% to flora. Straciliśmy 24% gatunków płazów, straciliśmy 21% gatunków owadów, 17% gatunków skorupiaków, 15% ryb, 6% ssaków i tak dalej. Straciliśmy 3% ptaków. Jeśli chodzi o florę, proszę Państwa, straciliśmy 59% gatunków roślin kwitnących, 17% drzew i tak dalej. Jest to przerażająca skala, tym bardziej, kiedy popatrzymy na czas i miejsce tej katastrofy. Proszę Państwa, do lat 70. od XIX wieku straciliśmy około 15% różnorodności biologicznej. Ponad 50% różnorodności biologicznej straciliśmy od lat 70. do teraz. Przyjrzyjmy się także miejscom zdarzenia. 23% strat to, proszę Państwa, Ameryka Południowa, 22% Afryka, Wyspy 17%, Azja 16%, Europa 10%, Ameryka Północna 7% i tak dalej. W tym samym czasie, proszę Państwa, populacja ludności wzrosła o 95%.
I to również daje nam bardzo, bardzo wiele do myślenia. Brutalna prawda jest taka, proszę Państwa, że rywalizujemy na siedliska. Co to oznacza? To oznacza, że musimy zacząć działać i musimy zacząć działać już teraz. Odpowiedzią Komisji Europejskiej na ten problem, na to wyzwanie jest Europejska Strategia Ochrony Różnorodności Biologicznej do 2030 roku. Jakie są podstawowe jej założenia? Przede wszystkim objęcie obszarem chronionym co najmniej 30% gruntów i 30% mórz w Europie. Odbudowa zdegradowanych ekosystemów na lądzie i morzu w całej Europie, w tym poprzez rolnictwo ekologiczne i ograniczenie stosowania pestycydów i ich szkodliwych skutków o 50% do 2030 roku. To wreszcie udostępnienie 20 miliardów rocznie na rzecz różnorodności biologicznej, a także zapewnienie Unii Europejskiej czołowej pozycji na świecie, jeśli chodzi o reakcję na kryzys w dziedzinie różnorodności biologicznej. Dlaczego różnorodność biologiczna jest ważna dla gospodarki? Może się wydawać, że są to dwa zupełnie odrębne spektra działalności, dwa odrębne bieguny. Otóż nie, proszę Państwa. Ponad połowa światowego PKB, 40 bilionów euro, zależy od przyrody. Trzy ważne sektory gospodarki, budownictwo, rolnictwo, żywność i napoje, są w tym dużym stopniu uzależnione od przyrody i generują one 7 bilionów euro. Utrzymanie wartości sześciu branży zależnych od zasobów przyrodniczych, które stanowią ponad 50% ich wartości, to są, proszę Państwa, chemikalia i surowce, lotnictwo, podróże i turystyka, nieruchomości, górnictwo, hutnictwo. To są łańcuchy dostaw, to jest transport, sprzedaż detaliczna i towary konsumpcyjne. Wszystko to zależy od stanu różnorodności biologicznej. I wreszcie, proszę Państwa, zmniejszenie strat spowodowanych powodzią dzięki ochronie terenów nadbrzeżnych może przynieść oszczędności rzędu 50 miliardów euro rocznie dla sektora ubezpieczeń. Czas przejść do dodatkowego konkursu w programie Horyzont 2020 i do tematów związanych właśnie z różnorodnością biologiczną. Proszę Państwa, dodatkowy konkurs European Green Deal Call, którego celem jest wsparcie rozwoju innowacji i wdrażania innowacji na rzecz realizacji założeń Europejskiego Zielonego Ładu, w tym także strategii ochrony różnorodności biologicznej do 2030 roku. Budżet tego konkursu to około 1 miliard euro. Jest to konkurs o charakterze przekrojowym, ma 10 obszarów tematycznych. Otwarcie tego konkursu 22 września.
Planowany termin zakończenia naboru wniosków to 26 stycznia 2021 roku. Proszę Państwa, obszar różnorodność biologiczna i ekosystemy to obszar siódmy i teraz omówię tematy konkursowe z tego obszaru. Proszę Państwa, w tym obszarze jest jeden temat konkursowy, który przyczynia się jednocześnie do osiągnięcia kilku celów. Przede wszystkim wdrożenie w dużej skali innowacyjnych rozwiązań w dziedzinie zachowania, odnowy i przywracania ekosystemu, szczególnie na terenach zdegradowanych. To innowacje technologiczne, społeczne, finansowe i w obszarze zarządzania. Temat ten wspierać będzie również rozwój określonych łańcuchów popytu i dostaw w przywracaniu ekosystemów na lądzie i na morzu, ale także jego celem będzie zbadanie czy wdrożenie mechanizmów gospodarczych opartych na zachętach w biogospodarce, czyli w sektorach rolniczym, leśnym itd., może przynieść redukcję emisji. I wreszcie temat, który cieszył się bardzo dużym powodzeniem w poprzednich konkursach Horyzontu 2020, czyli wykorzystanie rozwiązań inspirowanych przez naturę, tak zwanych Nature-Based Solutions w miastach, w systemach podmiejskich oraz na obszarach morskich. Jest to konkurs jednoetapowy z terminem składania wniosków 26 stycznia 2021 roku. Szanowni Państwo, i co konkretnie należy zrobić w ramach tego tematu? Wyzwanie pierwsze: przywrócenie różnorodności biologicznej i poprawa jakości usług systemowych w regionach o znacznej utracie różnorodności biologicznej, czyli coś dla nas, które jednocześnie przynoszą korzyści społeczne i ekonomiczne. Należy także opracować plan skalowalności i replikacji na dużą skalę w ramach istniejących systemów zarządzania i finansowania, czyli należy wykazać, że opracowany przez nas sposób, innowacyjna metoda, innowacyjny sposób działania jest możliwy do powtórzenia w innych warunkach, w innym miejscu. I wreszcie należy włączyć działania w projekcie w istniejące już systemy monitoringu różnorodności biologicznej, co oznacza, że Komisja oczekuje, że nie będziemy tworzyć dodatkowych, nowych systemów monitoringu, ale zasilimy już te systemy istniejące naszymi danymi, danymi pochodzącymi z rezultatów naszego projektu. I jakie jeszcze oczekiwania Komisji? Proszę Państwa, widoczne rezultaty w dużej skali do 2024 roku z perspektywą dalszych korzyści. I to jest ogromne wyzwanie, ponieważ mówimy tutaj o odnowie i przywróceniu różnorodności biologicznej. Tak? Czyli już do 2024 roku musimy pokazać poprawę stanu ekosystemu.
Należy także wzmocnić naturalne pochłaniacze CO2 i zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych, lokalnie odwrócić degradację ekosystemów. I wreszcie nasze projekty powinny przyczyniać się do realizacji tego dalekosiężnego celu Europejskiego Zielonego Ładu, czyli do ograniczenia emisji o 50-55% do 2030 roku i do neutralności klimatycznej do 2050 roku, a to poprzez testowanie na dużą skalę działań, które jak gdyby wzmacniają to naturalne pochłanianie emisji. Co jeszcze dodatkowo, jakie dodatkowe efekty powinny przynieść projekty realizowane w ramach tego tematu? Przede wszystkim powinny one obejmować także działania na rzecz realizacji pozostałych strategii, czyli nie tylko strategii Unii Europejskiej na rzecz różnorodności biologicznej, ale także pozostałych strategii, dyrektyw naturowych, strategii Farm to Fork, prawa klimatycznego, strategii biogospodarki, porozumienia dla burmistrzów, strategii Unii Europejskiej na rzecz adaptacji do zmian klimatu, a także fundamentu, proszę Państwa, czyli celów zrównoważonego rozwoju. Co jeszcze? Przetestować należy możliwości partnerstw publiczno-prywatnych i różnego rodzaju dobrowolnych zachęt rynkowych dla przedsiębiorstw i dla osób prywatnych. Należy wzmocnić pozycję, zaangażowanie i ponowne połączenie obywateli z przyrodą, tak aby zaczęli traktować oni wydatki publiczne na rzecz ochrony przyrody jako równorzędne wydatkom na dobra publiczne innego typu, żeby traktowali inwestycje w ochronę przyrody podobnie jak teraz traktują inwestycje w rozwój infrastruktury. Wreszcie, proszę Państwa, projekty powinny przynieść także zielone inwestycje w regionach szczególnie wrażliwych pod względem środowiskowym, ekonomicznym i społecznym. Ponieważ jest to temat zdecydowanie o charakterze wdrożeniowym, mamy tutaj wdrażać innowacyjne rozwiązania w dziedzinie odnowy ekosystemów i różnorodności biologicznej, Komisja zdecydowała się, że będzie to typ działania Innovation Action z budżetem przeznaczonym na jeden projekt pomiędzy 16 a 25 milionów euro, przy czym budżet całego tego tematu w konkursie wynosi 80 milionów euro. Można zatem oczekiwać, że sfinansowane zostaną 4 projekty. Proszę Państwa, tyle na temat tematu związanego z ochroną różnorodności biologicznej oraz ekosystemów. Zachęcam Państwa do udziału w czacie, który będzie po emisji tego filmu, jak również zachęcam Państwa do udziału w spotkaniach z nami w ramach całej kampanii Jesień z European Green Deal Call.
A jeżeli nie European Green Deal Call, to co? Co w sytuacji, kiedy nie są jeszcze Państwo gotowi na przygotowanie i złożenie wniosku? Jest jeszcze szansa w Horyzoncie Europa, w kolejnym programie ramowym, który rozpocznie się w 2021 roku i obejmuje okres do 2027 roku. Tam tematyka związana z ochroną różnorodności biologicznej i ekosystemów będzie kontynuowana w ramach klastra szóstego. Jeżeli są Państwo zainteresowani złożeniem wniosku w konkursie European Green Deal Call lub chcą Państwo porozmawiać o programie Horyzont Europa, zapraszam do kontaktu. Dziękuję.